Jechał traktorem koło niego, usiłował go przejechać.
Nie przejechał, ale tylko cudem, bo temu człowiekowi, Edwardowi Gajdzie, udało się w ostatniej chwili odskoczyć.
Mi zajechał drogę i mówi, no to przejedź mnie, nie? No to wtedy wziął tych chuj, mówi, te widły są na ciebie i wziął mnie, dźgnął tymi widłami.
Napastnik to Władysław Z. Tu na ulicy Ustronnej w Marklowicach na dźwięk jego nazwiska w domach zamykają się drzwi. Mężczyzna sieje postrach, a mieszkańcy boją się, że niedługo dojdzie tu do tragedii.
My w nocy zaglądamy, co po prostu kombinuje, bo chodzi koło domu po posesji jak i jednego sąsiada, tak i drugiego, także nie wiadomo, co zrobi. Ten pan jest zdolny do wszystkiego.
Próbowaliśmy porozmawiać z Władysławem Z. Bezskutecznie. Mieszkańcy Marklowic po ostatnim jego wybryku sprawę zgłosili na policji.
Policjanci oczywiście przyjęli zawiadomienie w tej sprawie i zostanie ono przesłane do prokuratury. Czy będzie wszczęte postępowanie, czy nie, no to prokuratura jak gdyby zadecyduje, czy doszło tam do podejrzenia popełnienia przestępstwa, czy nie.
I właśnie tego się tu boją, że zanim prokuratura ustali, czy przestępstwo było, czy nie, agresywny mężczyzna wciąż będzie stanowił dla nich poważne zagrożenie.
Jak jeździ samochodem, próbuje potrącić wszystkie dzieci, które tutaj w ogóle chodzą po drodze. No, boję się w ogóle wyjść z dzieckiem, dziecko puścić na drogę, żeby się na spacer, no nie wiem.
Kością niezgody między mieszkańcami z Ustronnej jest ta droga. Właściciel nie pozwala, by korzystali z niej inni, ale niektórzy mieszkańcy po prostu nie mają innego wyjścia.
Jest to jedyna droga dojścia mojej córki i mojego do domu. Nie ma tu, Państwo zobaczycie dookoła, są tu lasy i drogi, także nie ma tu dojścia z innej strony, tylko tu.
Edward Gajda znalazł więc inną drogę, tym razem sądową. Chce, by to sąd nakazał Władysławowi Z. udostępnienie drogi, ale i Temida z ustaleniem prawdy ma tu kłopot.
Wczoraj miała miejsce też tam interwencja, która polegała na tym, że komornik sądowy, który przyjechał do jednego z tych panów, no nie mógł po prostu odjechać, bo została droga zablokowana właśnie prawdopodobnie ciągnikiem jednego z tych mężczyzn.
Mieszkańcy ulicy Ustronnej boją się, że droga do porozumienia może okazać się zbyt długa.
Jemu w ogóle wszyscy przeszkadza, kto tu chodzi. To ja nie wiem, to coś zrobić trzeba.
No nie wiem, jak coś nie zrobią, to dojdzie tu do jakiejś tragedii naprawdę, bo ja już też psychicznie nie mogę, już nie mogę wytrzymać tego.
A o tragedię nie trudno. W Marklowicach coraz głośniej wspomina się lincz we Włodowie. Mieszkańcy boją się, że i tu dojdzie do samosądu. Anna Ujma, Silesia Informacje.